Zanim zaczniemy, chciałbym powiedzieć kilka słów. Niniejsze słuchowisko nie ma na celu plagiatu. Jest to inspiracja odcinkiem Fałszywy Film, w którym to Blue Regard stworzył film pod tytułem T-Rexatron Wilk Kosmita 3. Prequel w czasie. Nieubłagany film nie zostaje dokończony z powodu tego, że jeden z bohaterów nagrał fragment swojego serialu. Wtedy upraszam Cartoon Network o nieblokowanie tego filmu. Pozdrawiam.
Witam. Tu Rafał Węsierski, scenarzysta i reżyser słuchowiska, które będziecie mogli wysłuchać. Ma tytuł T-Rexatron, Wilk Kosmita 3, prequel w czasie nieubłagany. Długo by tu opowiadać, więc w skrócie. Blue Regard w odcinku serialu animowanego Dom dla wymyślonych przyjaciół pani Foster pod tytułem Fałszywy film chce zrobić właśnie film na festiwal szkół podstawowych, który ma zawierać 2 godziny i mówić o przyjaźni. Niestety film się nie kończy, gdyż Eduardo, jeden z głupich wymyślonych przyjaciół, nagrywa na miejsce filmu, tam w pewnym momencie, odcinek serialu pod tytułem Loren poznaje świat. No i niestety film się nie kończy przez głupotę Eduardo. Ale ja chcę rozwinąć tę historię i chcę, by to słuchowisko miało ręce i nogi.
T-Rexatron. Wilk Kosmita 3 prequel w czasie. Nieubłagany. Reżyseria i nieco zmieniony scenariusz Rafał Węsierski. W świecie, w którym chaos panoszy się jak bezpańskie psy i koty na ulicach, emerytowany Glina musi załatwić ostatnie porachunki.
Cel namierzony.
Kapitanie, jeśli nie wyjdę z tego żywy, proszę powiedzieć mojemu synkowi, że go kocham.
Au! Au! Ała! Auć! Au!
Tymczasem trzej czarownicy z dalekiego przedmieścia odkryli, że mogą ufać wyłącznie magii.
Ha, ha, ha! Wy podstępne żmije! Tylko ja jestem najlepszym czarodziejem z wybrzeża Czum Czum na Dzikim Zachodzie.
Jasne. I rewolwerowcem starej spłuczki sprzątaczki Jadzi też. Nie? Ha, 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 ha.
Dość tego! Widzę, że tylko pojedynek to rozstrzygnie. Walczmy, Tumdaritus!
Łaha! Ojej, co tu się stało? Wszyscy nie żyją? Nieprawdopodobne.
Czasem, by móc przenieść się w przyszłość, trzeba się cofnąć w czasie.
Oto przyszłość. Wiem to na pewno. Jestem za stary na te głupoty. O, robotyczny robot. Ja, ten dinozaur zjadł robota.
I tak powstał Terexatron. Teraz los świata spoczywa w rękach włochatego ogra, który nie boi się mówić to, co myśli.
O nie, zostaw to ty wstrętny ogrze. Moja bomba. Już nigdy Omnipotus nie zwycięży tego miasta.
Co? Zgubiłeś klucz? To jak my się teraz stąd wydostaniemy?
Trzeba tańczyć, tańczyć i śpiewać, brachu! Hej, hej, je, je, hej, hej, je, hej, hej, je, je, otwórz się! Robot, robot, to się wie! Ogr, ogr, robot!
Mały chłopiec osierocony przez ojca zrozumiał, że najważniejsze to radość, gdy leci na magicznym rowerze swojego przyjaciela Anmeka na tle księżyca, a drugie to zemsta. Zemsta. Postanowił udać się po pomoc do domku trzech wiedźm.
Nie możemy ci pomóc, ale możemy cię uczynić pół herosem, pół magikiem. Chcesz?
I tak powstaje bohater, o którym będą śpiewać pieśni, o ile oczywiście powstaną, Wiedźmor. A tymczasem pewien młody człowiek trenował kung fu wraz ze swym mistrzem na kamieniach nad wodą.
Ja, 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 haja, hecia, ja, ja, ha, haja. Mistrzu, nigdy nie udaje mnie się utrzymać na tych kamieniach. Zawsze wpadam do wody. Albo Shindo oszukuje.
Nieładnie, uczniu. Przyznaj, że nie trenowałeś, jak cię prosiłem, i lenistwo cię ogarnęło, a nie zganiasz na Shindo. Jeszcze raz!
Czasami, by duet dwojga dusz i umysłów zadziałał, potrzeba niewiele, albo tak mało, by zaiskrzyło. Terexatron oraz Wiedźmor oczyszczali właśnie miasto z ohydnych szumowin.
Witaj w mojej siedzibie, Terexatronie. Jesteśmy poza czasem i przestrzenią. Nazywam się Van Chaos i nie pozwolę, byś niszczył moich ludzi.
Nie pozwolisz, powiadasz. A ja właśnie dzisiaj ciebie zniszczę. Za to, żeś osierocił biednego chłopca. Wiesz, co mu pozostało, wiesz? Zemsta, której nigdy nie wykona na tobie, gdyż nie ma go tutaj, ale ja ciebie pokonam.
O nie, nie, nie. To prędzej ja ciebie zniszczę.
I tak Van Chaos został rozczłonkoliwnowany przez T-Rexatrona. A tymczasem w pewnym królestwie zwanym Elidaria piękna księżniczka Koko została zaatakowana przez złą wróżkę. Pirat kanapkożerca, Chrumkacz Mrówkojad obiecał, że znajdzie lek na klątwę księżniczki, która zresztą rozbroiła bombę pod swoim tronem. Ale wy pewnie jesteście ciekawi, co z gliną, który został przemieniony przez kapitana statku Przyjaźń na początku tej opowieści, zatem posłuchajcie.
O, gdzie ja jestem? To jakaś dżungla. Tańcz jak robot, je, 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 tańcz jak robot, je, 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 kapitanie. Zostawcie mnie tutaj, ja już nigdzie lecieć nie chcę, dobrze?
I koniec. W słuchowisku wystąpiły głosy Eleven Labs oraz sety albo niestety ja, Rafał Węsierski. Do zobaczenia.